I kiedy Pan Jezus został uniesiony do nieba, co też jest absolutnie niesamowite, bo wyobraźcie sobie taką scenę, że to jest wasz nauczyciel, przyjaciel, pobłogosławił was i został uniesiony do nieba. Do nieba. W, no, w głowie się nie mieści. Ale co się w Ewangelii mieści w głowie? Lepiej to od razu do serca schować niż do głowy, bo w głowie się nie mieści. Przynajmniej w mojej. I ta Ewangelia kończy się tym, że uczniowie oddali mu pokłon i z radością wrócili do Jerozolimy. Wiecie, co to pokazuje? Jak dobrze jest przeżywać tego typu rzeczy w teamie, w grupie, we wspólnocie. Że oni razem poszli, razem to przeżywali i razem z radością wrócili do Jeruzalem. Wyobraźcie sobie, co tam musiało się dziać. Na pewno przeżywaliście różne rzeczy razem. W rodzinie, albo w klasie, albo właśnie w jakiejś wspólnocie. Jak dobrze jest przeżywać to wszystko razem. Taka radość to jest zupełnie inny kaliber. To jest pełen czad. I oni przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Tak jak im Pan Jezus powiedział.